Jesteśmy na jednym z bunkrów w Wilkocinie. Lecimy do środka. Trochę nisko tu jest.
To kurwa jakieś gnębiny, to chyba dla tych. Dla Chińczyków było budowane. No patrz, kurwa, dla śmieciarzy.
Co jest?
No zostawili reklamę na
Nie no, taki wypadek to naprawdę z tymi śmieciurami to jest problem. Zabrałeś pełne, to puste też możesz zabrać, nie? To chyba jakieś łazienki były. Małe pomieszczenie. Albo... Jakieś niedźwiedzie. <laughs> No to jest taka dosyć spora hala. Popatrz, porobione te skrzynki na nietoperze, widziałeś? Jo, jo. Pod nogi się patrzy. Co?
Tą toaletę.
To schody chyba były, co? Do góry. Z drugiej strony. Tamto to chyba nie był kibelek, wiesz? Masz kibelki? Jakie wejście do kibelków.
Fajne naprzeciwko siebie.
<laughs> Mamy sracz. No jak drzwi otwarte były, to mogły na siebie patrzeć.
Tak, a gorzej jak jeden chciał wyjść i drugi chciał wyjść w tym samym momencie, otwierał na zewnątrz. <laughs> To się mogli zdziwić. Ale jeszcze trochę przewodu zostało. Wow.
Jak mówisz, to chyba był ten tunel ucieczkowy, co?
Może no. Ale przyjebałem głowę.
Wybacz.
No trudno. Bez kakaka kasku nie wolno.
Mamy jakieś pomieszczenia, włazimy? Czy idziemy dalej?
No dalej idziemy. Już niektórzy nie będziemy.
Chodź. O, to małe.
Dalej jest lepiej. Ale to trudno jest.
Co?
Mogła być czerpnia powietrza. To jest rura i tu jakieś agregaty mogły być, bo zobacz, tam też wentylacyjne.
Czerpnia?
Tam też są jakieś. I tu.
Stój tam jak stoisz. A ci fotkę pstryknę, panie. Internetu tu już nie ma.
Ci, co tu tańczyli, zostali uznani za szalonych przez tych, którzy nie słyszeli muzyki. Czy się tu naćpali dobrze?
Z drugiej strony też coś.
No ale tu nie... Remember. A, R, U, S, R, I, S, P.
Może tego nie czytaj? Może to jakieś zaklęcie?
Jakaś szkoła, wiesz?
Co? Dobra, idziemy dalej. Zaś mamy takie boczne wejścia. Tylko nie wiem, gdzie one idą, wiesz? W którą stronę idziemy?
Byliśmy w lewo, więc chodźmy w lewo.
W lewo?
W lewo. Później będziemy.
Tam jeszcze klatka schodowa jest. O! No jeszcze się trochę ciągnie. Ciekawe, co na końcu jest. <laughs>
Tu na pewno kable są. Bo jeszcze trochę zostało.
Wiesz co? Tu jesteśmy, nie wiem gdzie.
W dupie. Ty, ale patrz, kolejny tutaj kurwa.
To jest znowu wejście gdzieś do góry.
No idziemy dalej.
Idziemy tutaj. A tu się chyba już kończy. Kurde. Wchodzę i się przestraszyłem tego, bo kątem oka. Jakaś taka...
No idziemy.
No popatrzcie.
To też jest zaczerpnę powietrze.
Wziąłeś nietoperka?
O, ale da coś fajne.
Dobra, nie będziemy mu przeszkadzać, co?
No i tak już chyba obudziłeś. Jedną
Tu jest zamurowane. Dobra. Idziemy dalej. No tylko on jest, nikogo więcej nie ma. Teraz tak, czekaj, się cofniemy trochę, zobaczymy tutaj.
Ja idę tam.
Nie rozdzielaj się, bo się nie znajdziemy.
No to gdzie ty idziesz? Już tam byliśmy.
Tu nie byliśmy.
Gdzie? No tam.
Tu też jest takie pomieszczenie tylko takie, jak tamto. Nic więcej, z piaskiem.
Ja już się chyba zgubiłem.
Ja jeszcze nie. Tu się coś posypało.
No z tego opa. Się sypało.
Ogólnie tu też jest pomieszczenie, a tam co mamy? Jakieś takie gruz wsypany i zamurowany, ty.
To skarb był.
Co jest?
Skarb był. O, bagatek lata. Ale wielki skurwiel.
Zobaczysz, czy co?
Ojocie, jaki on wielki. No.
Ty chuju głupi, gdzie mi nad głową?
On się boi gorzej niż my.
No wiem, ale co zrobił? No chyba mnie kurwa covidem nie zarazi.
Co?
Covidem mnie chyba nie zarazi.
Co tam?
Kurwa nic. Taka czerpnia jak tam.
Tak?
No, taka mała ta.
Też gruzem wypełnione.
No, ale tam nic nie ma, bo to jest takie małe pomieszczenie tak jak tam.
No, ale popatrzcie, gruzem zapełnione i
To było zamurowane. A poleciał sobie w cholerę. Idziemy straszył gdzieś indziej.
idziemy dalej. Straszył gdzieś indziej. Dobra, te schody może sobie odpuścimy na razie. Wrócimy się do tego miejsca, co chodziliśmy na głównym tym.
A, znowu już nie ma. Oła, znowu przyjebałem głowę.
<laughs> No to od ciebie tak słychać.
Kurwa, Remek.
Co?
Prawie przyniosłem do placenta.
<laughs> Co teraz w tą stronę idziemy?
No, weź się zatrzymaj, no kurwa nie zauważyłem.
Jakie pomieszczenia są?
No też coś takiego. Nie, to jest takie samo pomieszczenie jak tam.
Tak?
No.
A po co je zamurowali, co?
No nie wiem, właśnie to jest ciekawe. Może to było jakieś przeciwko kosztowe.
A to mi się chyba wydaje, że gniazdka były.
Były. No jest prąd.
No opisane, nie? 220 V. Ale fajnie ktoś oznakował wyjście, widzisz? Patrz, jakbyś się zgubił.
No.
Czekaj, tu, tu, tu chodź. Aha.
Gorzej jak chuja.
Tam jest ten klatka schodowa, co wyżej miała być.
A, to my z tamtego żeśmy szli.
No. Tu i tam wyżej.
No. I to jest to główne pomieszczenie tamto. Opa, tam chuj lata.
No. Dobra. Tam byliśmy. Znaczy, tam i tak byśmy musieli się wrócić, nie?
Co to?
Co?
To co?
Ciekawe, co to było. No tam schody są do góry.
I to właśnie z tymi schodami to było to.
Nie, a tam do góry jeszcze trzeba wejść.
To było to, to jest to drugie wejście.
Nie, to nie to.
Ale ty mówisz tej dłuższej tej hali? Że to było to?
Nie.
A, ty chciałeś tamtymi schodami, takie jak tutaj, tylko metalowe.
To nie było tu, tak.
No. Jasno mówisz, prawda?
To ale popatrzcie, że to w ogóle z góry nic nie widać, nie? Kurde, nie wiem, czy to czasem jakaś koza tu nie stała albo coś, popatrzcie.
A może coś być, bo to właśnie takie kurwa...
Takie do ogrzewania albo coś.
Może być.
Chociaż tutaj ogrzewanie, cały czas ta sama temperatura zimą czy latem.
No albo wentylatory może jakieś, żeby wiesz, powietrze, klimatyzator albo coś.
Tutaj też mamy takie schody na górę, ale to jest chyba wyjściowe schody, wiesz? A nie, tam prowadzą do góry, idziemy?
No dawaj.
Jezu! O!
Ale śmierdzi.
Fu, coś tu padło. Ale pod liną wali.
No. No bo tu zdechło coś, chyba mysza.
Mysza?
No.
Od myszy by tak waliło?
No.
Jesteśmy w jakimś tunelu.
Exit tam. To my idziemy tam.
No to idziemy tam, zobaczyć.
Tam jest bunkier. I podejrzewam, że tamte schody, które my żeśmy ominęli, to chyba do tego samego tunelu prowadzą.
Możliwe. Zaraz się wrócimy, zobaczymy. Jest co najlepsze, żadnego planu nie wziąłem tego obiektu, nie?
Dron by się przydał.
No to tak do każdego schodzić, to powiem ci szczerze, aż mi się tak nie chce po schodach.
No nie, no nie będziemy tak drołować, kurwa. Po wszystkich.
Tam jest przejście do następnego bunkra. Znaczy schrona, czy bunkra. Jakie rzeczy są fajne takie jeszcze.
No tam też gaz lata. Kółka robi. Widzisz?
Mhm.
Jak zapierdala.
Weź rękę. Tu jest chyba wyjście. Widzę chyba zieleń, widzę.
No wejść. No.
Tam jest wyjście do innego bunkra, dobra. A my się cofniemy teraz do tamtego. Znaczy z powrotem.
No czekaj,
Co?
jesteśmy chyba w nie idzie.
No tam jest...
A, tam to są krzaki w ogóle.
Tak, tam jest przejście do następnego, jakby mówiąc, tego bunkra czy schronu.
O, tam się dół idzie. O kurwa, drzwi ty.
Pokaż.
Zobacz.
Mhm.
Ale jak oni chuje są przecież to... Tu się trzeba prawie wczołgać.
Ale otwarte są, widzisz?
No otwarte, otwarte. Gorzej jak nas zamkną.
Zamknąć chcesz?
Nie, mówię gorzej jak nas zamkną.
<laughs> Czekaj, tędy wyszliśmy? Nie. Nie, nie. No idziemy dalej.
No tędy. Tak, tędy. Zaznaczę się dobrze.
Takich tuneli to jest od zrąbania takich, kurde.
O, po rosyjsku coś napisane.
Wiesz co? Widzę znaki. Tam chyba też jest wyjście, co?
Nie znam ruskiego, ale exit jest napisane. To chyba tak.
Możliwe. A patrzcie tutaj. Czy to nie jest straszne?
Chodź, idziemy.
Nawet kafelki są.
Mieli rozmach, nie? Takie wszystkie
To już tak jakoś ekskluzywnie.
To by biura zrobili. Ale trochę zajebali tych kafelek.
Tak? Nie ma ich tu? Nie.
O, seks z telefonem. O, tutaj to się idzie. O, nareszcie.
Jest co? Podają telefony na ścianach, ale i tak
Nie odbieraj.
nie odbierają.
Wiesz co, to już mi się tak wydaje, że jesteśmy pod tymi budynkami, co na górze chodziliśmy.
No tak.
I tak bardziej już tak jakby mówiąc zewnętrzna taka ta, nie?
Ale jesteśmy cały czas w dole.
Tak. Patrz.
Tutaj chyba było kurwa ta ostrożnie.
To jest fajne. Fajne ujęcie na zdjęcie.
Ty, ale oni to chyba też specjalnie tak to zrobili. Taką atrapę, ale że to jest w budynku, to w bunkrze jest.
Ale nie to słychać.
Może się przyświatło?
Jest git. Taki budynek w budynku, nie?
Co?
Budynek w budynku.
No to jest budynek budynku. To jest bunkier. A tutaj jest mechaniczna.
Tam jest dalsza część, ta zewnętrzna, wiesz?
Kurwa, i to taka wielka. Czekaj, ja wezmę dalekosiężną latarkę. Znaczy dalekosiężną, trochę dalej daje.
Tak wystawiam tam kamerę, zaraz ktoś podbiegnie i mi ją kurde zarąbie.
A tam las jest, zobacz.
No, tam wyjście jest. To było wejście, patrz ogólnie, nie? Zamurowane jest. Słyszysz? No.
Trwało jeszcze cały kop?
Nie wiem.
Tam to jest
No. Wchodzimy z powrotem, co? Już tam na górze jeszcze jedno piętro było.
Nie?
Tam na górze jeszcze jedno piętro było.
Hala szkołą.
Aha.
Co? Ale to jest taka imitacja budynku w budynku.
No. A tu jest wyjście z tego budynku. <laughs> Że mi się tak wydaje, że kto tu przyjeżdżał, to sobie po kafelku brał, wiesz?
No.
Na pamiątkę.
Może tak być.
Tu nawet masz, popatrz, jak ktoś się... YouTube. Jakiś kamper taki pawojskowy zarąbisty.
Ale tu masz szeroki
Co?
Mówię, szeroki kąt masz tej
Idziemy tędy. O mamo, jakie schody. Ewa tu trzeba schodzi. Czekaj, czekaj. Tak to wygląda. <laughs>
To przede mną ja. Kurwa, jakie schody.
Nie wiem, czy już tutaj czasami nie byliśmy.
<laughs> No byliśmy, bo tam pamiętam tam.
Trzeba chyba tędy teraz, co?
Nie wiem, czy my stąd w ogóle nie przyleźliśmy.
Co?
Czy my stąd nie przyleźliśmy właśnie?
Kurde.
Zjebaliśmy, bo się tu średnia, że jeszcze zaznaczać.
Ja ci powiem, tu taki labirynt jest. To są te schody, co ja chciałem tymi wtedy wejść chyba, co? I one prowadzą tam do tych do wejścia.
No to chodź. No a to tam jest tam do tego zejścia, tak?
Nie, no już ogólnie wszystko obeszliśmy chyba, wiesz? No tu już wszędzie byliśmy. Chyba.
To idziemy do tego drugiego bunkra?
Ja nie wiem.
Tego za tą kratą?
Czekaj. A to są tam kibelki, no.
No to tam wprost trzeba było.
Dobra, wyjdziemy tędy i wejdziemy tamtędy.
No to tam wprost trzeba było iść.
No my to już byli.
No byli.
Na początku, to początek sam.
No. Sam początek. Dobra, wyjdziemy tam. Wyjdziemy i pójdziemy do tamtego drugiego.
Gdzie pójdziemy?
Do tego drugiego.
A to tamtym zejściem nie będziemy schodzić? Tym takim małym? O, jaki czarny motyl.
Co?
Czarny motyl.
Gdzie?
No tu.
Nie ćma?
A no tu patrz, tu drugi jest. Jaka kurwa ćma? Motyl jest.
No to następny. O, panie, kurde, od razu uszy odpoczęły. <laughs> Tu gdzie weszliśmy, tu wyszliśmy.